Mamy najlepszą straż pożarną w Europie, najlepiej wyposażoną, najlepiej wyszkoloną i tak dalej.
Zgoda. Bardzo dobrze. To prawda, zgoda.
Cały świat tam zazdrości straży pożarnej. Jest to efektem działania kilku rządów, ale w szczególności rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo na, najwięcej pieniędzy na straż pożarną poszło za pomocą pana Wąsika, między innymi ministra, jak i z Funduszu Sprawiedliwości. Koniec, kropka. Natomiast o tym, o czym pan powiedział, że, te, że chodzą z tymi ofertami i tak dalej na litość boską, no to przed chwilą mieliśmy, co prawda nie pański departament, ale ochronę środowiska, mieliśmy dzielone środki K P O. No to proszę państwa, no to już takiej y, działalności, tak szytej grubymi nićmi, to ja w życiu jeszcze nie widziałem. I to wam się podoba?
Farfocle w obiegu zamkniętym i różne takie.
Że w obiegu zamkniętym jachty sobie kupowali, dziewięćdziesiąt procent zwracali pieniędzy bezzwrotnie, po roku czasu je można sprzedać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Śpiewanie z balkonu, o sto osiemdziesiąt cztery miliony na prezent dla kogoś urodzinowy. I wy żeście to wszystko zapłacili nie z Funduszu Sprawiedliwości, tylko z kredytu, który będzie pani y, spłacała. Ja będę spłacał i pan będzie spłacał. Przecież tutaj do więzienia powinno pójść przynajmniej połowa tych ludzi, którzy to wymyślili.
A tu nic.
A tu nic, wszystko jest...
Ale pani redaktor, panie pośle, te kryteria, ale panie pośle, kryteria naborów,
Mało, kontrola była. Kontrola była i nic, wszystko w porządku, no.
Co kryteria?
kryteria naborów K P O przygotowywali politycy Prawa i Sprawiedliwości, bo proszę o tym pamiętać.
A zdrowy rozsądek? Jasne, mogliście je zmienić.
Wnioski też zostały przedstawione firmy związane z Prawem i Sprawiedliwością i na koniec chociażby
Nie, no naprawdę.
Co pan opowiada?
Ale po dwóch latach od...
Podkarpacka Agencja Rozwoju Regionalnego też jest związana.
Proszę państwa,
Nie, no.
Natomiast ja mogę poza tymi rzeczami, o których pan mówi z K P O, wymienić dziesiątki, a nawet tysiące inwestycji, które dobrze służą gospodarce. Dziś na przykład otwarte laboratorium zwierzętarnia w Instytucie
Ale to nikt się nie czepia tego, co dobrze służy.
imienne zapotrzebowania były.
Weterynarii w Puławach i wiele takich działań.
Imienne zapotrzebowania na pieniądze były.
Czepiamy się tego, co...
I mało tego, jeszcze pani redaktor, jedno, jedno zdanie.
Przepraszam bardzo.
Ja akurat kupowałem coś, co było bardzo popularne w trakcie kupowania K P O i sprzedający powiedział mi, że są środki z K P O i dziewięćdziesiąt procent mo- może pan mieć dofinansowania. Ja się pytam, w jaki sposób to działa, a on mówi, pan się nie stara, pan na pewno nie dostanie.
Nie, to ja jedno sprostowanie dla widzów. Pani, pani z PARP-u właśnie powiedziała, że wszystkie faktury były analizowane przez ministerstwo pani Pełczyńskiej-Nałęcz i generalnie rzecz biorąc nikt samowolki z jachtami i z innymi rzeczami nie uprawiał. Wszystko było za wiedzą ministerstwa. To już żebyśmy ten temat skończyli.
Oczywiście.
Ale teraz małżeństwa...
Zgodnie z regulaminem przygotowanym jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Je... Dwa lata były, mogliście to zmienić.
Opowiadałem o rozporządzeniu ministra Ziobry, które było zgodnie z prawem.
Albo zrezygnować z tej pożyczki. Zrezygnować, żebyśmy nie spłacali tego wszystkiego.
Ale były już umowy zawarte, pani redaktor.
No to, to trzeba... Przez dwa lata
A z kim?
Zgodnie z regulaminem, zgodnie z regulaminem, zgodnie z ogłoszonymi kryteriami, które były przygotowane i akurat ja mogę powiedzieć w obszarze rolnictwa,
nie było czasu? Przez dwa lata nie było czasu? Dobra, ale chcę zmienić
Posz.
że nabory niektóre były przygotowane przez poprzedni rząd, my
temat.
Aha.
je kontynuujemy i nie, wiele gospodarstw, nie, przygotowane nabory były, panie pośle, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Przecież K P O nie. Ale nie były uaktywnione przecież, no.
Nie były uaktywnione, ale były nabory
Bo nie było pieniędzy, no.
I tu też nie były
ogłoszone i umowy
No.
uaktywnione.
zostały częściowo zawarte jeszcze wtedy, a częściowo w nowym naborze.
Ale one są terminowe, więc ulegały przedawnieniu i trzeba było nowe nabory ogłosić. No na litość boską, no.
Zależy od naboru.
Poszły te miliardy, panie ministrze, co by pan nie powiedział, na dyrdy mały, no.
No poszły, dobra. Małżeństwa jedno...
Ale poszły też na pożyteczne rzeczy.
Przepraszam, bo dwa tematy
Na śpiewanie z
Poszły też na
mam jeszcze.
balkonu
pożyteczne rzeczy.
Małżeństwa jednopłciowe.
szczególnie.
Siedział tu pan marszałek Zgorzelski wczoraj z P S L u i twierdził, że absolutnie pod żadnym, nawet za cenę istnienia koalicji, P S L się nie zgodzi na małżeństwa jednopłciowe. Ale pan Żurek w T V P w likwidacji był łaskaw się wyrazić w ten sposób, że trzeba przyjąć ustawodawstwo, które wdroży orzeczenie do polskiego systemu prawnego i przywoływany artykuł osiemnasty Konstytucji czytał, te, gdzie jest opisane, że małżeństwo to instytucja mężczyzny i kobiety, także tam ochrona rodziny i tak dalej. Powiedział, tak to mówi o tym, przeczytał go, ale nic nie mówi o zakazie małżeństw jednopłciowych.
No.
Taka jest interpretacja owego artykułu. I teraz moje pytanie jest to, przy każdym artykule, rozumiem, z Konstytucji możemy przeczytać go i powiedzieć, i coś tam będzie wprowadzane przez Europejski Trybunał, a my będziemy mówić, tak, mówi o tym, co prawda, ale nic nie mówi, że tego nie wolno.
Nie, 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 wariactwo, no.
To jest interpretacja Konstytucji.
Czyli jak na, napiszemy, że dwóch mężczyzn w, ko, w konstytucji, e, dwóch mężczyzn może, dwie kobiety mogą, e, no to będzie, to będzie wiadomo, że nie mogą, tak? Czyli jak napiszemy nie mogą, ale już z hipopotamem będzie można, tak? No nie, no, z wariatów po prostu.
Nie wiem. To, tam jest napisane to, co ma być napisane, a nie napisane to, czego nie napisano, więc nie ma zakazu.
No. Ale to sędzia mówi, to, to były sędzia mówi, człowiek, który osądzał, co jest prawdą, a co kłamstwem, z takimi interpretacjami.
Tak. Powiedział to wczoraj. Powiedział to wczoraj. Tak.
No panie ministrze Żurek, no na litość boską, no zlituj się pan.
Ale pan Bodnar też twierdzi, że to prawo trzeba będzie wdrażać, bo to przecież Europejski Trybunał.
Nie trzeba będzie wdrażać, bo najwyższym prawem jest konstytucja, a w konstytucji jest napisane wyraźnie, co to, co to jest związek małżeński. Do widzenia, no i nie ma dyskusji więcej.
No tak właśnie w tym duchu mówił marszałek Zgorzelski.
No. Zresztą cały P S L tak mówi.
I myślę, że tu akurat w tej części, no w tej części proszę zauważyć, że to P S L uchodzi za tą partię taką zacofaną, przez
Nie, nie, nie cały, jednego tam żeśmy posłuchali pana posła.
To prawda.
niektórych uważaną ociemniałą, która, ale, ale mówię uważaną, natomiast proszę zwrócić uwagę, że szukamy, szukamy rozwiązań i ta ustawa o statusie osoby najbliższej ma być z jednej strony dla osób, które nie tylko w tych związkach jednopłciowych, bo większość jest w związkach tych różnopłciowych, że tak powiem, heteroseksualnych, że miały możliwość dostępu do kluczowych informacji, do takiego wspólnego życia.
Co to jest zacofanie i ociemnienie? Panie ministrze, tak. Nowocześni się znaleźli.
Choć dla nas, dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, i to akurat z panem marszałkiem Zgorzelskim nie mogę się nie zgodzić, bo jestem podobnego zdania, te stanowisko nasze jest jasne. Zresztą na koniec pamiętajmy, że każda zmiana przepisów prawa wymaga podpisu na końcu drogi pana prezydenta, a wydaje mi się, że tutaj pan prezydent też jest podobnego zdania.
No, no ale zaraz, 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 zanim do pana prezydenta dojdziemy. Myślę, że w koalicji, skoro jest taka dyskusja, że pan Żurek mówi, że trzeba to będzie wdrożyć i takie ustawodawstwo wprowadzić, żeby wdrożyć. Pan Bodnar mówi, że no to jest to życzenie Europejskiego Trybunału, no to jest w ogóle światłość świata, jak rozumiem, generalnie. No to jeżeli będzie taka sytuacja, że takie ustawodawstwo będą ci panowie razem z koalicją chcieli wdrażać, to co P S L wyjdzie z tej koalicji, jak rozumiem?
No, ja myślę, że przede wszystkim tutaj Unia Europejska takim orzeczeniem w pewnej części ingeruje. No, ingeruje w, w te prawa, y, prawa państw członkowskich do stanowienia o tym, co się dzieje.
Nie pierwszy raz.
Natomiast myślę, że tę kwestię trzeba dokładnie, tę kwestię trzeba dokładnie zweryfikować, hmm. sprawdzić odnośnie tych zapisów. Tam jest szereg ograniczeń, szereg wskazań, że na przykład nie dotyczy to takich obywateli, którzy pozornie by to małżeństwo zawierali w innym kraju, po czym wracali i wiele elementów.
Nie, nie, ale pan marszałek Zgorzelski był dużo bardziej pryncypialny niż pan.
Nie znam pełnej treści tego.
Nie zasłaniał się brakiem treści, tylko powiedział nie, na to się nie zgodzimy.
Pan marszałek ma tutaj może większą i swobodę, i większą wiedzę na zak- w zakresie, w zakresie tego orzeczenia. Natomiast ja nie chciałem się wypowiadać, bo nie znam szczegółowo tego wyroku, tego orzeczenia. Natomiast uważam, uważam, nie no, pani redaktor, no, przepraszam, że panią tym razem, pani redaktor, zawiodłem.
Wow, o, liczyłam na więcej. Panie ministrze, liczyłam na więcej. No,
Natomiast popatrzmy, popatrzmy na kwestię taką podstawową. Z jednej strony wypełniania tych przepisów europejskich, przecież tak też mówiliśmy przed wyborami, że to jest istotne, ale z drugiej strony takich orzeczeń, które godzą w przepisy krajowe, które według mnie nie powinny mieć zastosowania. Nie wiem, jaką decyzję podejmie.
one godzą w konstytucję, w osiemnasty artykuł. Po prostu.
Dlatego, dlatego co miałem w tym temacie powiedzieć, powiedziałem, że dla nas w Polskim Stronnictwie Ludowym, jeśli chodzi o instytucję małżeństwa, mówiliśmy to na etapie tych prac nad ustawą o statusie osoby najbliższej, no jest to związek osób o różnej płci, kobiety i mężczyzny, żeby była jasność.
I tamtą resztę kasujemy, ale niestety byliśmy na żywo, więc już poszło.
No, małżeństwo jest małżeństwem. Ja myślę, że nikomu z telewidzów nie musi mówić różnicy między małżeństwem a innymi związkami.
Ale dodał pan minister, żeby była sprawa jasna, chodzi o kobietę i mężczyznę. No takich czasów żeśmy dożyli. Natomiast ja chcę powiedzieć, że w tym orzeczeniu, proszę państwa, jest napisane wyraźnie, że to nie jest kompetencja T S U E. Że oni wiedzą, że to jest kompetencja państwa członkowskiego, a jednak wydają takie orzeczenie wskazujące, że powinniśmy się zachować tak i owak. Jest to absolutnie celowe. To mi zaraz się Bogatynia przypomina i pani Hiszpanka, która na posiedzeniu...
Ale a nie przypominają się panu politycy Platformy Obywatelskiej, którzy krzyczeli, że trzeba płacić kary, skoro jest takie
A nie, to jest, to jest już odrębny temat. I tutaj mówimy o tych całych, zamkach, czy tam w ogóle, ja, ja, w którym się spotykają ci sędziowie, ustalają wyroki i tak dalej, i tak dalej.
Pan Rafał Trzaskowski.
To mi po prostu zwyczajnie gula chodzi, proszę państwa. Etyka w Unii Europejskiej mierzona jest walizkami pieniędzy i tyle w tym temacie.
Dobra, panowie, jeszcze jeden ważny temat. Ech, nie wiem, czy mi to przejdzie przez gardło.
Ja przeczytam.
Dowiedzieliśmy się, że Polska jest odpowiedzialna za wprowadzenie nakazu noszenia opasek z gwiazdą Dawida no. przez Żydów w czasie wojny. Kto to napisał? Zacny Instytut Yad Vashem, szanowany. Na całym świecie, gdzie Polacy mają najwięcej drzewek sprawiedliwy wśród narodów świata. Reakcja ministra Sikorskiego, dopisanie jednego zdania, że to oczywiście tam Niemcy tak to wprowadzali generalnie, i wezwanie ambasadora Izraela, który tam słowa nie powiedział, jak wychodził, wezwanie ambasadora Izraela. Nie zmieniło to faktu, że ten kłamliwy wpis, który chyba cztery miliony miał zasięgu wczoraj, nie sprawdzałam ile dzisiaj, ale dzisiaj jeszcze wisiał, jest. Myślę, że jeszcze jest.
No najbardziej niebezpieczne są takie działania.
Chyba że zdjęto go i nie, nie, nie zdążyłam zauważyć późnym popołudniem.
Ja myślę, to, ja myślę, że ja myślę, że to on jest na, na, na takiej podobnej skali, w podobnej skali jak kłamstwo oświęcimskie, bo tu mamy zastosowane takie niedomówienie, niedopowiedzenie, które czytelnik, ale to jest, ale teraz, które w tym brzmieniu pokaz obciąża wprost Polaków tym, co działo się między rokiem trzydziestym dziewiątym a czterdziestym piątym pod faszystowską niemiecką okupacją.
Nie, to jest oskarżenie. Ale to ja panu dodam coś.
Jest to niedopu- ale jest to, jest to sytuacja niedopuszczalna, oburzająca i ty, ci, którzy ratowali, są myleni z tymi, którzy, którzy byli oprawcami.
Panie ministrze. Ale, ale panie ministrze, pan posłucha dalej. Panie ministrze, żeby pan miał pełną wiedzę, co się tam dzieje dalej. W tym samym czasie mniej więcej wpływowa żydowska agencja informacyjna mówi o współudziale wielu Polaków w mordowaniu trzech milionów Żydów.
Hmm.
Nie wiem, co na takie bzdury odpowiedzieć.
No to od początku. To od początku.
To jest nie, nieakceptowalne i niedopuszczalne.
I to jest jakby wygląda na zakrojoną na szeroką skalę akcję antypolską, która nie wiem, czy ma mieć wpływ na to, co na Ukrainie się w tej chwili dzieje, bo wiadomo, że Putin w tym Instytucie Yad Vashem występował parę lat temu jako honorowy gość. Generalnie bardzo dobre ma stosunki. W związku z czym, no nie wiem, czy, czy kiedy ważą się losy Europy, czy my nie mamy wychodzić na tych czarnych ludów, którzy mordowali, tak, Żydów, którzy nie było państwa polskiego. Niemcy okupowali nas, no ale to my założyliśmy Żydom opaski z gwiazdą Dawida.
Ja mam dokument, proszę państwa, to jest, to jest dokument z czterdziestego siódmego roku.
cztery i cztery dziesiąte miliona wyświetleń jest cały czas na X-ie.
Yy...
Przepraszam, zatkało, co?
Nie, nie zatkało, bo ja po prostu zdaję sobie sprawę z tego, co to jest diaspora żydowska i gdzie ona się znajduje najczęściej.
Do tej pory.
Natomiast wiem bardzo, jak Żydzi potrafią się koncentrować, nie na Palestyńczykach, tylko na mowie nienawiści wobec chyba największego swojego przyjaciela w historii dziejów, chcę powiedzieć.
I żydowskich dziejów, bo im przypomnę tylko, że za Kazimierza Wielkiego wszędzie ich mordowano, bo byli obarczani odpowiedzialnością za różnego rodzaju choroby, a w Polsce znaleźli swój azyl. I proszę Państwa, Polin to nie od Polski, tylko po żydowsku Polin oznacza tu odpoczniesz. I oni ten odpoczynek mieli przez kilkaset lat w Polsce i mogli się dowolnie tu rozwijać, budować swoje, swoje getta, bo to nie nasz pomysł, tylko oni sami robią takie rzeczy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zrobiono badania wśród społeczności żydowskiej. Tam ich policzono, że było ich trzy i pół miliona w Polsce. Natomiast siedemdziesiąt procent Żydów mieszkających w Polsce nie mówiło po polsku. I proszę Państwa, to, że dzisiaj jest taka narracja wroga wobec Polski, to ja chcę powiedzieć, że to Yad Vashem. E, e, oczywiście te drzewka tam sadzą, e, fajny zwyczaj, tylko tyle, że państwa też mają drzewka. I wyobraźcie sobie Państwo, że Polski nie ma. Jest jedynym krajem w Europie, która nie ma drzewa w Yad Vashem. No to ja się pytam, Francuzi mają, Słowacy, którzy po pięćset marek płacili za jednego Żyda, tak, wywiezionego przez Niemców, siedemdziesiąt tysięcy z samej Francji wywieziono Żydów do, prosto do Oświęcimia.
Jako kraj, tak? Osobne drzewko jako kraj, tak.
I, i proszę Państwa, i, i uwaga, z tego dokumentu, o którym wcześniej mówiłem, wynika, że wojnę przeżyło w Polsce trzysta tysięcy Żydów. Więc ja się chcę zapytać, w jaki sposób oni przeżyli tą wojnę w Polsce, skoro my żeśmy ich mordowali?
Skoro myśmy ich mordowali, tak?
No to ja Państwu to jeszcze objaśnię, a i z całą pewnością Żydom, którzy tu oglądają nas, pochodzenia polskiego czy nie pochodzenia polskiego, że szacuje się, że około trzydziestu pięciu tysięcy Polaków oddało życie za to, żebyście przeżyli chociaż w tej e, części drugą wojnę światową w Polsce.
Wielki przyjaciel Polski, profesor Szewach Weiss, mam nadzieję, że z góry na nas patrzy, też uratowany, opowiadał mi tę historię ze łzami w oczach, jak w podwójnej ścianie, w sześćdziesiąt centymetrów u Polaków.
Też uratowany. Tak. Tak. I, jeszcze, i ja dopowiem, Polacy mieli kartki żywnościowe.
Był, nie mieli, nie mieli co jeść, dzielili się
I
Ale pani,
nimi.
dzielili się kartkami. Tak.
ale pani, pani redaktor, szanowni państwo, myślę, że trudno znaleźć drugą sprawę, która zdecydowaną większość, jeśli nie całą scenę polityczną w Polsce łączy, i, bo potępienie padło ze wszystkich stron sceny politycznej. Może można mieć czasem wątpliwości, że niektórzy powinni mocniej wyartykułować. Na przykład wiceminister spraw zagranicznych Władysław Teofil Bartoszewski oficjalne stanowisko, nagranie w tej sprawie potępiające również przedstawił i wiele...
Tak, to... No, ale słyszałam pana z Koalicji Obywatelskiej, nie wiem, czy wymienić nazwisko, czy nie.
Dla mnie, dla mnie ktoś, ale pani redaktor, może to będzie mocne, co powiem, ale dla mnie ktoś,
Mówi, to chyba była pomyłka Instytutu Yad Vashem. Słyszę go w stacji konkurencyjnej, mówię, no człowieku.
pani, pani redaktor, ja może powiem tak, może powiem tak ostro, ale dla mnie ktoś, kto tego typu wystąpień szkalujących naród polski, naszą ojczyznę i naszą rolę w drugiej wojnie światowej, w tym tę związaną z ratowaniem Żydów, kontestuje i podważa, no niestety nie ma prawa nazywać się patriotą, bo w tej, to są sprawy, które każdego, kto ma naszą ojczyznę w sercu, powinny łączyć i dla mnie to jest sprawa bezdyskusyjna.
Amen. I w ogóle nie mówmy o jakiejkolwiek pomyłce, ludzie. Tu nie ma żadnej pomyłki.
To jest świadome działanie.
To jest świadome działanie.
Tak.
cztery i cztery,
Ohydne, świadome działanie.
Pytanie, pytanie, dlaczego, pani redaktor, nie wiem, nie wiem, może państwo wiedzą, dlaczego w takim momencie też krytycznym z punktu widzenia tych dyskusji o Ukrainie, o przyszłości, tego typu akt, tego typu akt, który, który odwraca uwagę do faktycznych problemów, wyzwań, być może ma skupić naszą uwagę.
cztery i cztery dziesiąte miliona wyświetleń do tej pory. Zastanawiamy się nad tym. Plus ta agencja.
Tutaj został opublikowany.
Nie, to, nie, to jest dziwne.
Nie wiem tego, ale jest to dla mnie, jest to dla mnie karygodne i niedopuszczalne.
Dla mnie też to jest tak.
Dwa zdania, proszę państwa. Pierwsze zdanie, Marek Magierowski, jeden z najlepszych dyplomatów w Polsce, ja go tak przynajmniej oceniam, był ambasadorem w Izraelu. Został na ulicy opluty. W związku z tym zdenerwował się i dochodzenie było prowadzone. Przeprosił go ten, który go opluwa, natomiast y, y, Żydzi go po prostu usunęli jako ambasadora i nie mieliśmy tego ambasadora przez parę lat. E, to po pierwsze, ale on powiedział znamienne słowa. Nie spotkał się z ani jednym politykiem, który by o Polsce coś dobrego powiedział. I, e, i zapamiętajmy sobie, dlatego że my tam przyjaciół, proszę państwa, nie mamy. Natomiast e, z przyjemnością przyjmuję, co pan minister powiedział, że nie jest patriotą ten, który szkaluje Polskę. To ja się pytam bardzo poważnie. Co robi pani minister Edukacji Narodowej w waszym rządzie, która to powiedziała, że to Polacy budowali e, e, nazistowskie obozy, e, polscy naziści, przepraszam.
Polscy naziści.
Co ona robi w tym rządzie? Jeszcze nasze dzieci historii uczy. Co ona robi, pytam się. Jak wy możecie na to pozwalać?
Proszę wybaczyć, panie pośle, ale według regulaminu Rady Ministrów nie jestem upoważniony do oceniania i komentowania zachowań innych ministrów, nawet jeśli bulwersują mnie osobiście.
O, panowie, przepraszam bardzo, mam się łączyć z Adrianem Klarenbachem, ale mamy Waszyngton na żywo, strzelanina w okolicach Białego Domu. Podobno z doniesień agencyjnych w tej chwili wstępnych wiadomo, że dwóch strażników Gwardii Narodowej zginęło. Bardzo, bardzo niepokojące informacje. To jest zdecydowanie niecodzienna sytuacja w Waszyngtonie przed Białym Domem, gdzie to, to miejsce jest miejscem uważanym za nadzwyczaj bezpieczne, tak? Widzimy tutaj całą akcję ratunkową. Mam nadzieję, że nie ma więcej ofiar.
Tam się też pozmieniało, bo tam Gwardię Narodową prezydent Trump
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.